Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Dzisiaj po raz kolejny będziemy łowić sobie na mielony chleb tostowy. Odnawiam ten temat, ponieważ jestem niezadowolony po ostatnich rezultatach, jakie osiągnęliśmy ze sprężyną i uważam, że chleb jest bardzo dobry, i uważam, że chleb jest bardzo dobry. A więc powrót do mielonego chleba. Łowiłem już bardzo skutecznie tą techniką w Anglii i dlatego zawsze byłem ciekawy, jak taki sposób wędkowania spisze się w Polsce. Muszą się zgadzać jednak pewne rzeczy. Musi być zimno, już tak mniej więcej jest, chociaż dzisiaj mamy znowu niż, dlatego temperatura skoczyła gdzieś tak na 5-6 stopni, woda w okolicach też 5 stopni, być może mniej, a więc bardzo zimna. Na pewno woda robi się czysta i to jest główny właśnie wykładnik do tego, żeby zacząć i próbować łowić na mielony chlebek. Tak to dzisiaj wygląda w ten sposób. Mamy spory wór, tym razem kupiłem troszeczkę lepszy chleb niż ostatnio, a mało tego, dodałem do tego chleba, jak zwykle ja to lubię robić, czegoś specjalnego, ponieważ jesteśmy, przepraszam, na Wojnowicach, tutaj jest dosyć głęboko, ten chleb nie może mi się rozpaść w trakcie po prostu opadania na dno, z tegoż to powodu do miksu zmieliłem też biszkopt w celu właśnie doklejenia. Ciastka biszkoptowe, słuchajcie, takie zwykłe, jakieś tam wrocławki czy inne i firmy, nieważne jakie, ważne, żeby ten biszkopt był w tym chlebie, on dodatkowo doklei ten chlebek, a poza tym nadał temu wszystkiemu taki złocisty, fajny kolor. W ogóle dziś jesteśmy pod kolor chleba, mamy jasną właśnie zanętę, bardzo wyrazistą. W ogóle taki kolor jasny, bardzo fajny, spisuje się właśnie o tej porze roku, bo woda jest czysta, ryba to umie namierzyć, ale tak naprawdę najważniejsza jest lokalizacja ryb, bo teraz te ryby się grupują gdzieś tam w dziurach, siedzą i się czają i trzeba im po prostu pod gębę podrzucić taki po prostu podajnik z chlebem, tak, bo będziemy łowić sobie dzisiaj na zwykły, klasyczny koszyczek. I z tegoż to powodu no, chcę, żeby to było po prostu dobrze doklejone. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o chlebek. Potem Wam pokażę podajniki i tak dalej, bo będziemy sprawdzać różne możliwości, różne wersje. Jeżeli chodzi o gruntowanie, to mamy sprawę za sobą, bo ostatnio tu prowadziliśmy kaucza, czyli takie zajęcia wędkarskie, zresztą bardzo fajne, i znaleźliśmy dziurę sobie na 74 metrze i tak też jestem zaklipowany.
A do tegoż mamy także żółtą wędkę, w połowie żółtą, bo będziemy dzisiaj łowić sobie na Atraxa Pro. Zobaczymy, jak to będzie. Ja już nie zanudzam, bo nie ma o czym wiele gadać. Mam nadzieję, że będziemy coś łowić, że ten chlebek wypali. No i się to zaraz okaże. Zapraszam Was już do wędkowania. Tak jak widzicie, jestem dzisiaj pod kolor, mam żółty stoper, czapę siwego, mamy Atraxa żółtego, bardzo jasną mieszankę chlebową. A plan taktyczny jest bardzo prosty. 10 minut będziemy czekać między rzutami i zobaczymy, czy coś się wkręci. Tak naprawdę i tylko tyle. I tak będziemy robić przez pierwszą godzinę, żeby zobaczyć, w jaki sposób ryby dzisiaj żerują, bo to jest po prostu niewiadoma wielka. Usiedliśmy sobie ze strony lasu na takiej spokojniejszej wodzie, bo stamtąd mamy wiatr i też z tego powodu siedzimy tutaj, bo wiatr spycha tam całą tą zimną wodę i tam na pewno jest troszeczkę chłodniejsza ta woda niż tutaj, dlatego to wydaje się być dobrym miejscem na tę porę roku. A jak będzie, no to się oczywiście okaże. Wierzę w ten chleb bardzo i nie wierzę, że nie wypali. O, mamy taką nadzieję. Zaraz sobie przerzucimy. Jeszcze najważniejsza rzecz to jest taka, że troszeczkę ten chleb trzeba zbadać, jakoś potestować, czy on dolatuje do dna i to tyle. I udało się, słuchajcie, mamy drugą rybę, bo pierwsza niestety w pierwszym rzucie po 7 minutach się spięła. Teraz mamy trzeci rzut i czekaliśmy 8 minut. I teraz już ryba siedzi i nowy atrax ma szansę się wykazać. No po pierwszych takich trzech rzutach można powiedzieć, że wędka jest po prostu paraboliczna, przez co jak dla mnie troszeczkę za słabo rzuca, ale taki to jest właśnie dyskomfort takich wędek, ale za to na rybie bardzo fajnie wszystko czuć i po prostu te zrywy ona lepiej amortyzuje niż taka progresywna, sztywniejsza wędka. Niemniej jednak kijek jest bardzo przyjemny w ręce, cienki, co tu wiele gadać. Zobaczymy, czy sobie poradzi z tą rybą do końca. Najważniejsze, że jest na chlebek. Słuchajcie, wspaniała sprawa, wspaniała sytuacja. To mnie najbardziej z tego wszystkiego cieszy, że wypalił. Muszą być odpowiednie warunki, tak jak to widać. Wygruntowane łowisko jest dobrze. Trafiliśmy do dziurki takiej przed wzniesieniem na tą górkę. Tutaj tak standardowo jak zawsze, w takim w miarę najgłębszym miejscu. I ewidentnie skusiły się na nasz podajnik błyszczący takim złotem na dnie. No karpik jest bardzo malutki, ale jest.
Widać, że to są świeżynki tutaj, bo tutaj takich rybek nie ma. Z tego co wiem, Józef coś tam dopuszczał, więc oto jest jeden obywatel właśnie z tych rybek. O. I lubisz chlebek, tak jak każdy karpik, w sumie każda ryba. Mamy cię. A co tu się wydarzyło? Jakoś brzydko się zahaczyłeś, koleżko. Dobra. O. Taki. No, wigilijny, co prawda, ale to dopiero początek. Najważniejsze, że jest i że wypaliła technika. To jest najfajniejsze w tym wszystkim. Wracamy do wody. Także pokażę Wam teraz, jak nabijam sobie ten chlebek do podajnika. Jak widzicie, podajnik wrócił w ten sposób, także doleciało na pewno wszystko do dna. Jest to wszystko dobrze przygotowane, więc to cieszy. Składamy przynętę. Trochę ją zmniejszam sobie. O. I teraz tu mam taki domoczony chlebek, a tu mam taki suchy chlebek. Także napełniamy podajnik. Czekajcie, sobie tak wstanę, to będzie lepiej. Ten chlebek jak wsadzacie do foremki, to trzeba go wsadzić bardzo dużo, tak żeby było ciasno, bo inaczej wam to się nie uda i się nie odklei to, bo on się bardzo mocno kompresuje. O, widzicie, w ten sposób widać, że on tutaj jest taki bardziej domoczony. Teraz, jeżeli chodzi o przynętę, to tutaj daję taki ten mniej domoczony. I też bardzo dużo. To się ma ładnie skleić razem z tamtym. O, i jest taka, widzicie, tutaj widać, że jest bardziej domoczony, tutaj mniej. I teraz to wszystko ściskam, żeby było opływowe, żeby leciało, bo łowimy daleko, ciężko mi dorzucić tą wędką. 74 metr. O, tak to wygląda. A czemu mi ciężko dorzucić? A to z tego względu, że wędka jest paraboliczna, znaczy się, że ma pełne takie ugięcie, a sam chleb w podajniku jest lekki, więc ten podajnik mógłby być trochę cięższy, wtedy by nie było problemu, ale chcę łowić możliwie najlżej i dajemy armatę pełną. O, jest klipsik. Tylko trochę skrzyżowałem trochę do kolegów. I teraz Wam pokażę, dlaczego robię taki mix tego mokrego bardziej z tym suchym. Zobaczcie, teraz puszczę Wam kuleczkę taką mokrą. Zobaczcie, co się stanie. Ona wpada na dół, zobaczcie, i nic się nie dzieje. A ten suchy, niedomoczony, tak jak wyszło zmielony, Biłem mniej więcej tak samo, zobaczcie, co z tym się dzieje. Widzicie, on nawet do góry wyskoczył i idzie chmura na dół. Myślę, że super to wyszło. I widzicie, i z niego nic prawie nie zostało, została chmura. Dlatego nabijając podajnik sobie daję ten taki troszkę bardziej zbliżony na dno, żeby to doleciało i ten taki suchutki na górę, żeby z tego po prostu powstała chmura. I w ten sposób wabimy ryby na dwóch płaszczyznach. I co ciekawe, ten taki suchy, zrobiła się chmura, ale ta chmura bardzo fajnie upada sobie na dno, więc to jest duży plus. I zdecydowanie będzie trzeba sobie przerzucić potem z metr, półtorej dalej, bo tu jest głęboko, więc na tym naszym klipsie jak wpada to do wody, tu się robi chmura, a nasz troszeczkę podajnik spada pod kątem. To jest pewne. Ale myślę, że wyszło to zacnie, że udało się to fajnie pokazać. O, idzie kolejna rybka. Tym razem troszeczkę chyba większa, zacniejsza, ale fajnie ciągnie. No ale zdecydowałem się na zmianę wędki, wróciliśmy do Irona. No po prostu atrax dla mnie jest po prostu za miękki. Słuchajcie, na 70 metrów to jest za dużo dla tego kija. On jest zbyt delikatny. Jak widzicie, ja wolę zdecydowanie wędki progresywne, takie w stylu właśnie Zemexa Irona. I nie ujmując tej wędce w ogóle, ona po prostu jest mięciutka, fajna, delikatna, no i nie można rzucać siłowo, a ja rzucam tutaj bardzo siłowo. No 70 metrów to jest spory dystans, słuchajcie, i po co ryzykować taką wędką? Można ją złamać, można coś zrobić niedobrego, zerwać szczytówkę. Po prostu tak uważam i dlatego zdecydowałem się na zmianę. <laughs> Ale holujemy karpia. Negatywnie mówimy. I też zmieniłem podajnik na mały, bo mieliśmy 3 rzuty bez brania w ogóle. Także zdecydowałem się, że pójdę dzisiaj tą stroną negatywną bardziej, bo te ryby tak mocno jakoś super nie żerują. To się być może zmieni później, jak się zrobi cieplej, bo wiadomo, że zimą, jak jest chłodno, to już rano jest gorzej, a południe i ten końcówka dnia jest taka najlepsza. Sorry, jakby tam wpłynął gdzieś czasem. No, ale mamy zdecydowanie fajniejszą rybkę. Ja jestem pod spodem, także spoko.
Że idzie. Uuu, yeah, to jest to, co ja lubię. Ale naprawdę nie daję za wygraną. Chodź to, że jesteś mój. O, ty kurczę, uciekł. No, to już zacniejszy. Zacniejszy przypadek nam się trafił. Za dolną wargę chwycił. Widzicie, chlebek jeszcze w podajniku jest, ta właśnie warstwa, która ma dość. O! Taki długasek. Długasek, ale fajnie się najeżył. Wspaniała ryba. Idziemy po więcej. 14 minut, słuchajcie, do 20 minut myślę, że zacznę czekać już niedługo. I to jest właśnie to, o czym ja zawsze mówię, że pierwsze te godzinki to są takie testowe, żeby zobaczyć, co się dzieje. I później wychodzi masterplan i albo jest dobrze, <laughs> tak widzicie ostatnio, że po prostu jadło mi z ręki, albo będzie ciężko i trzeba będzie łowić negatywnie. I też łowimy towarem no nietypowym. Też nie ma tego właśnie peletu, który gdzieś tam zostanie, gdzie te ryby będą mogły jeść i łowimy sobie na metodę, po prostu negatywnie z chlebem. Bardzo fajnie, polecam. Tak więc czekamy sobie spokojnie na branie, łowimy negatywnie, to już jest negatywne łowienie. Mamy dwie ryby, jedną spinkę. I co ciekawe, właśnie dzięki temu, że używamy stopera, można zauważyć, że między siódmą a minutą jest zawsze wskazanie. Takie podrygiwanie w każdym rzucie, słuchajcie, tak jakby z automatu tam się coś po prostu działo. Jednak no nie zamienia się to w branie, dlatego zmienimy przynętę, damy aliena. O, zobaczcie, kurczę, a chciał, ale nie dał rady. Gdzieś jakaś przepływka, obcierka, może trzeba być bliżej. Zobaczymy. Damy inną przynętę, może to i skusi. Pójdzie bardzo widoczny fioletowy alien, potem wyprany alien. Chociaż nie sądzę, żeby to miało jakieś znaczenie. One po prostu chcą tego chleba, a być może jest po prostu jeszcze za ciepło na ten chleb i one by wolały właśnie zanętę i pelet. To jest ciekawe. Nie wiem, tego nie sprawdzę tego, bo jest skutecznie. Jednak nie, że nie łowimy tych ryb tak, jakbym chciał, że po prostu non-stop, jedną za drugą, tylko takie bardziej są to sporadyczne na razie rybki. No czekamy, co się wydarzy. Mamy 10. minutę, poczekam jeszcze 4 i przerzucimy sobie zestawik jeszcze raz do wody z inną przynętą i zobaczymy. Chciałem też Wam pokazać i powiedzieć troszeczkę przy okazji, jak zrobić taki chleb, bo zawsze dostaję mnóstwo pytań.
Słuchajcie, kupujecie po prostu chleb tostowy, najlepiej nie jakiś tam najtańszy, tylko jakiś tam troszeczkę lepszy. Najzupełniej w świecie bierzecie sobie blender i ja tym razem ze skórką w całości ten chleb zmieliłem jak najdrobniej się tylko dało tak naprawdę. I taki chleb wsadzacie sobie do worka foliowego, zabieracie ze sobą na ryby i wtedy na rybach ewentualnie można go troszeczkę spryskać wodą, ale tu trzeba bardzo uważać, bo bardzo szybko to się zamienia w taki klajster. Dlatego trzeba to robić ostrożnie. Ja zawsze mam, jak mam tak jak tu w kuwecie, to sobie tu z boku zawsze ten kawałeczek troszeczkę tak dowilżam, a resztę zostawiam suchą, w razie czego mogę z tym pracować, zrobić co chcę tak naprawdę. I myślę, że fajny, fajny sposób w ogóle, ciekawy przede wszystkim. O, chmura jest super. Myślę, że jest to fajny sposób na jeszcze zimniejszą wodę tak naprawdę, bo to już działa, a jak jest im zimniej, tym jest lepiej. Później możemy jeszcze do tego dodać wszystkiego, na przykład jakąś bombkę i chlebowe dyski. Jeżeli już jest naprawdę zimno, to te ryby też gdzieś tam troszeczkę od tego dna się odrywają i się wypuszcza chleb, na takie chlebowe dyski się łowi. Fajne to są zimowe sposoby. Dopóki nie ma lodu, można łowić tak naprawdę. Najważniejsze jest to, żeby te ryby znaleźć. To jest kluczowe w tym wszystkim, bo te ryby teraz nie ma tak, że towar działa, że rzucimy tutaj złoty pelet i zanętę gdzieś na płytko przed siebie na 5-10 metrów i te ryby do nas przyjdą. One nie przyjdą, one nie żerują, one nie są aktywne na tyle, żeby poszukiwać tego pokarmu. Trzeba po prostu znaleźć dziurę, gdzie one siedzą. I tu bardzo kluczowe są wskazania. Często zimą bywa tak, że ściągacie zestaw i macie podhaczoną rybę, bo ona gdzieś tam lawiruje, wisi jak taka zmęczona krówka przysłowiowa i nie chce pobierać i wtedy się często zdarzają właśnie podhaczenia też, takie rzeczy. Albo ryby się dziwnie zapinają gdzieś za boki. Takie właśnie ciekawe rzeczy. No i to tyle, żeby chcę coś powiedzieć ciekawego zawsze, dlatego że to też robię i pokazuję. No i słuchajcie, udało się. Po bardzo długim czasie oczekiwania. Teraz zobaczymy ile. Słuchajcie, 35 minut prawie. Tyle leżało w wodzie. I jest fajna rybka. Uuu. To cieszy. Cieszy i to bardzo, bo bałem się, że już nic nie złowimy, a jednak typowo negatyw musi być dzisiaj. Wspaniale. I już jedziemy go normalnie. No i najfajniej, że to nie jest żaden z tych zarybieniowych na pewno, bo pierwszy to zdecydowanie była zarybieniówka, a ten to już na pewno jest obywatel już taki, wiecie, wprawiony, jak ja to mówię.
Zobaczymy, czy uda się go do końca wyholować. No i alien zaskoczył. No tak, moim zdaniem przynęta nie ma żadnego znaczenia, tylko po prostu trzeba to wyczekać, aż on podpłynie i zachce mu się jeść i wtedy hapsnie ten podajnik i jedziemy. Jedziemy z rybką. To ciekawe, do góry bardzo podchodzą te ryby. Wcześniej też jak holowałem, ryba była bardzo szybko na górze. Dlaczego łowiłem w ogóle w głębokich miejscach? Oczywiście w głębokich, takich, no głębszych niż płycizny na danej wodzie, bo to też nie chodzi o to, żeby być teraz na głębi gdzieś z mułu, tylko gdzieś na takim też i pośrednie miejsca są dobre. Ale chodzi o to, że jak już temperatura wody spada do tych 4 stopni, poniżej 4, to ta najcieplejsza woda idzie po prostu do dna. Jeżeli jest odpowiednia głębokość łowiska, to powstaje termoklina i z reguły te rybki już potem wyżej nie wychodzą. Ale to już taka zima, zima, to jeszcze nie wiem, czy to się już zadziało. Nie jestem fachowcem, jeżeli chodzi o ten temat, ale mamy fajną rybeczkę. O! No. O ty, to jeszcze mi wyskoczył z podbieraka. Ale super to wygląda w tej wodzie. To jest ta frajda właśnie łowienia zimą, że te rybki tak fajnie widać. Jest. Grubasek fajny taki już. O, <laughs> wspaniały. Żegnamy gościa. Ładna ryba. Mieliśmy bardzo nietypowe branie. <clears throat> Zluzowało szczytówkę. I zobaczcie, napinam ją i ona się cały czas luzuje. Podejrzewam, że ten karp uderzył w naszą stronę. Albo się zdarzyło coś innego. Bardzo dziwne. O. Nie widzę, nie czuję żadnego kontaktu z rybą. No. O, zobaczcie. Jest kontakt. On cały czas płynie do nas. Co tam się dzieje? Ciekawe, jeszcze nie miałem takiej sytuacji. I siedzi. Ha, ha, ha. 16 minut. To jest malutki karpik. Podbierak jeszcze trzeba mieć.
Cyknął i chlebek rules. Taki tam karakanek. No, widać, że nie ma co kombinować, zakładamy to samo, czyli aliena, podwójnie moczony chleb, tak jak wcześniej, bo przez chwilę kombinowałem też bez tego właśnie domoczonego na dno, ale jednak no, bałem się, że to nie dolatuje. No i niestety jest taka sytuacja, że ta najbardziej ściśnięta warstwa mocno się przylepia, ale to nie jest wcale zły znak. I jedziemy. Widać, że się wkręcają. I ten najmocniejszy fioletowy kolor, żeby był widoczny jak najbardziej w tej wodzie. I to tak naprawdę jest wszystko. <laughs> Idealnie udało się nagrać branie dla Was. Cieszy mnie to bardzo. 16 minuta znowu. Także bosko, teraz jest bosko, bo mamy pod rząd jest ryba co rzut. I ewidentnie przeszliśmy godzina 12:40 i ewidentnie one teraz odpalają. I cieszę się, że zrezygnowałem z pomysłu takiego, żeby szukać tej ryby. Zostaliśmy w jednym miejscu, po prostu spokojnie czekaliśmy, mówiąc negatywnie. No i teraz mamy efekt w rybkach po prostu. Mega, mega dobrze. Mamy rybkę już blisko. Nie zanudzałem was tym holem. No, nie jest raczej wielka, ale jest. Najbardziej mi się podoba ten moment, jak jej już tu widać, jak ona się zachowuje w tej wodzie. O, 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 ty, teraz to już popsułem. Chodź tu. Pęksa! Jest. Taką ładną mamy rybeczkę. Pokażę wam w tej wodzie, może coś będzie widać. No, nie za wiele, ale jeszcze tam jest. Zobaczcie, jak ona spokojnie tam już płynie. Mamy tu przygotowany pojemnik EVA z wodą, żeby wam pokazać teraz, dlaczegoż to używam podajników tego typu, a nie tego. Generalnie te podajniki nadają się do takiego negatywnego łowienia, czyli tak jak w sumie jest teraz, ale tak czy siak nie lubię ich ze względu na to, że zobaczcie, go napełnię, no je można ręcznie, tak? I damy tu kupeczkę. To trzeba mocno ubić, żeby to gdziekolwiek doleciało i żeby było w całości. O, damy tak po prostu cyk. Zobaczycie, co się teraz stanie, jak to rzucimy do wody. O, można by więcej, ale nieważne, chodzi o to, żeby wam pokazać.
Więc ten chlebek zaczyna troszeczkę pęcznieć i się obsypywać. I generalnie to obsypywanie jest dla mnie bardzo żadne, kiepskie. To jest fajne i wszystko, bo to doleci na dno, wszystko się stanie. Jak są ryby i dobrze żerują, to oczywiście będzie branie. Ale problem pojawia się po czasie. Jak macie coś takiego, już teraz nie tylko chodzi o chleb, ale też i o zanętę. Wyciągniecie to z wody i będziecie zwijać zestaw. To zobaczcie, to bardzo długi czas się klei. Widzieliście w moim podajniku zresztą, że to bardzo mocno klei. I w ten sposób wyjeżdżamy i nie karmimy sobie w ogóle łowiska i wyjeżdżamy, rozsypując ten towar prawdopodobnie gdzieś po drodze. I po prostu te podajniki są zbyt chwytliwe. Jeżeli damy sobie podajnik, tutaj akurat już mamy taki dosyć mokry ten chleb, damy sobie taki podajnik otwarty. Tutaj już użyjemy foremki. I tutaj właśnie można korygować to ubicie. Można to zrobić mocno, nie mocno, w jaki się chce sposób. Teraz trochę dociśniemy, bo to ma dolecieć i takie coś wrzucamy do wody. Z tego podajnika po czasie to po prostu o wiele lepiej się rozsypie, bo nic tego towaru nie będzie blokować. Wiadomo, też wafter trochę pomaga, bo on tam chce z tego się wyrwać. To nie będzie tak dobrze do końca zobrazowane, ale już widać, że ten chlebek się fajnie obsypuje na boki. Nie ma tych burt, które go po prostu blokują. I w ten sposób to cały czas pracuje, wabi nam ryby. I to samo ja sądzę, jeżeli chodzi o zanętę. Akurat dzisiaj, gdy czekaliśmy po 15-20 minut, to nie jest jakiś problem, ale gdy łowicie w sezonie dosyć szybko, to potem jak ten podajnik, ja teraz go znowu chwycę, będziecie ściągać. Zobaczcie, tu wszystko wyleciało. I można sobie to po prostu korygować. Można tak go też ubić, że pociągniecie i nic nie wypadnie, ale chodzi o to, że z tego podajnika ten chlebek Wam się lepiej po prostu wysnuje. A trzeba go domoczyć mocno, bo łowimy głęboko, więc nic tu nie ma przeszkadzać, dlatego taki podajnik jest moim zdaniem lepszy niż ten. Ten, czy tutaj sobie wziąłem dzisiaj na spróbę też takie łódki z Arka, bardzo tanie, 4,50. Tutaj jest tyle lepiej, że ta burta tu jest troszeczkę inaczej skonstruowana. O, i takie małe pojemniki hybrydowe. To się robi w Anglii w ten sposób, że się je napełnia. Tutaj się zostawia betonik, tutaj się daje przynętę i jeszcze się tworzy kupeczkę. No najlepiej też jest to zrobić foremką, tak żeby ta kupeczka właśnie była wysoko i wtedy chociaż ta kubeczka nam się tak fajnie rozpuści. No tu już nic nie zobaczymy, bo jest... Ale zobaczcie, jak go pomerdam, pomęczę. Kupeczka nam się rozsypie, a w środku będzie dalej beton. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Dosyć istotna rzecz. I tak naprawdę to na razie jest tyle z teorii chlebowej.
Tak. Dobra. Dzięki, Piotr. W ogóle zobaczcie, jaki brzydki, ciemny dzień dzisiaj. W każdym razie już więcej nie udało się nic złowić, już czekamy tak no prawie dobrą godzinę bez brania. I myślę, że to będzie na tyle. Generalnie bardzo się cieszę, bo chlebek dzisiaj się spisał, sprawdził się w końcu. No musi być po prostu zimno, musi być woda czysta, wtedy ten chlebek działa. I tak naprawdę to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę. Pamiętajcie, na kanale są inne filmy. Zapraszam do oglądania i trzymajcie się serdecznie. Hej!